Ruszyły szczepienia w Jeleniogórskim Szpitalu.
Tam delikatne ukłucie, tak, to wszystko.
Wyprawka dla najmłodszego mieszkańca powiatu karkonoskiego.
Drodzy rodzice, z okazji naszego wspólnego święta, jakim jest zmiana nazwy powiatu na powiat karkonoski, przygotowaliśmy wyprawkę.
Niechciane zwierzęta.
Może ludzie nie zdawali sobie sprawy, że jednak mały szczeniak to jest duży obowiązek.
We wtorek wita Państwa Paweł Guszała, jak zawsze zapraszam na serwis informacyjny. Wojewódzkie Centrum Szpitalne Kotliny Jeleniogórskiej znalazło się na liście siedemdziesięciu dwóch placówek medycznych w kraju, które rozpoczęły szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście pracowników służby zdrowia. W Jeleniej Górze jako pierwszy szczepionkę przyjął dyrektor Nikolaj Lambrinow. dwudziestego siódmego grudnia do Jeleniogórskiego Szpitala dotarła pierwsza dostawa szczepionek przeciwko COVID dziewiętnaście. Nie było ich dużo. Dawek starczyło tylko dla siedemdziesięciu pięciu osób, a zapotrzebowanie jest znacznie większe, bo chęć zaszczepienia się wyraziło około pięciuset pracowników.
Będziemy najpierw szczepili pracowników ochrony zdrowia szeroko pojętych naszego szpitala i tych jednostek, które z nami w tym zakresie się do nas zwróciły, żeby to szczepienie przeprowadzić. No a potem zgodnie już z następnymi wytycznymi, które będą, będziemy szczepili tak zwane, będą tak zwane szczepienia populacyjne, czyli reszty wszystkich obywateli, którzy będą, no, wyrażą chęć, żeby się zaszczepić.
Korzystając z okazji, zapytaliśmy o przeciwwskazania do przyjęcia szczepionki.
To nie ma zbyt wielu wykluczeń, to one są też dosyć, dosyć oczywiste. Takim najważniejszym to jest przejście kiedykolwiek w życiu wstrząsu anafilaktycznego. To jest takie najpoważniejsze wykluczenie i są kobiety w ciąży, matki karmiące. Tutaj jest to kwestia, powiedzmy, już rozstrzygnięcia na zasadzie ważenia ryzyka, co jest bardziej ryzykowne. Ja osobiście nie mam wątpliwości, że na pewno zachorowanie na COVID jest bardziej ryzykowne niż ewentualne następstwa szczepionki.
Program szczepień w Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej niejako otworzył dyrektor Nikolaj Lambrinow, który po wypełnieniu ankiety przyjął pierwszą z dwóch dawek. Po wszystkim spytaliśmy o wrażenia.
Trudno mówić o jakimś uczuciu. Nic się nie dzieje. Może tam delikatne ukłucie, tak? To wszystko.
Nie ma się czego bać.
Absolutnie. Jak widać, Nie ma czego.
Później odbyły się kolejne szczepienia. Następna partia ma zostać dostarczona do Jeleniogórskiego Szpitala czwartego stycznia. Ministerstwo Zdrowia poinformowało dziś o kolejnych siedmiu tysiącach dziewięciuset czternastu nowych przypadkach i potwierdzonych przypadkach zakażenia koronawirusem. W województwie dolnośląskim to czterysta pięć osób, w powiecie jedenaście, a w mieście osiem. Z powodu COVID dziewiętnaście w Polsce zmarło pięćdziesiąt pięć osób, natomiast z powodu współistnienia wirusa dwieście pięćdziesiąt dwie osoby. Zawsze w święta Bożego Narodzenia staramy się obdarować bliską nam osobę wyjątkowym prezentem. Czasem jest to pies albo kot. Niestety bywa tak, że podarunek nie jest przyjmowany z entuzjazmem i ląduje w schronisku. Postanowiliśmy sprawdzić, ile takich smutnych przypadków było w tym roku. Na szczęście niewiele. Jednak każda taka historia zaczyna się od nieprzemyślanej decyzji, a kończy na zderzeniu z rzeczywistością. Ponieważ adoptujący zwierzaka patrzą na niego jak na uroczą zabawkę, a nie jak na członka rodziny, z którym oprócz pięknych chwil wiąże się też wiele obowiązków.
Właśnie to jest zastanawiające, bo małe dziecko, no to też taki duży obowiązek, ale dziecko czasami coś powie, zaczyna mówić, a mały szczeniak co powie? On tylko kwili, płacze i nie powie, ja chcę siusiu, wyprowadź mnie, bo mam taką potrzebę, daj mi, nie wiem, coś zjeść, albo boli mnie brzuszek. I wtedy naprawdę ta opieka nas jest tak ważna, bo my musimy być uczuleni i wyczuleni na to, co taki szczeniak potrzebuje.
W schronisku panuje zasada, że w okresie przedświątecznym wstrzymywana jest adopcja zwierzaków. Wszystko po to, aby nie stały się później kolejnym niechcianym prezentem. Zdarzają się wyjątki. I to nim był właśnie ten piesek, który po świętach wrócił do schroniska. Na szczęście nie na długo.
Może ludzie nie zdawali sobie sprawy, że jednak mały szczeniak to jest duży obowiązek, mając małe dziecko. Chcieli dla mniejszego swojego dziecka, nie dało rady, ale nie martwmy się, zawsze ktoś się znajdzie, kto naprawdę zajmie się takim szczeniakiem. I właśnie ten mały poszedł w dobre ręce. Tak myślę.
Tak, bo już chcieliśmy go wziąć wcześniej, jak zobaczyliśmy informację, e, jednak została zaktualizowana, że piesek już został oddany. I później pojawiła się ponownie i uznałam, że, że to jest po prostu znak, e, że musi być z nami.
A, a co myślicie o tym, bo bardzo często bywa tak, że takie pieski ze schroniska są brane jako prezent świąteczny, a później są oddawane z powrotem do schroniska jako jednak nietrafiony prezent. Co o tym myślicie?
No jak dla mnie to powinna być przemyślana decyzja i to nie właśnie tak zbyt pochopnie, że, że nie wiem, przez tydzień czasu i to wszystko, tak? Tutaj no tak jak u nas, no, nam potrzeba było czasu, no, nie ukrywam, dwa lata przynajmniej zastanawialiśmy się, no i I pokazał się ten znak na niebie i, i, no i jest z nami.
Życzymy nowej rodzinie szczeniaka dużo wytrwałości. Trzymamy za Was kciuki. Pierwszego stycznia z mapy Polski zniknie powiat jeleniogórski, a w jego miejsce pojawi się powiat karkonoski. Dla najmłodszego członka powiatu przygotowano wyjątkowy prezent. Starosta Krzysztof Wiśniewski dla pierwszego dziecka urodzonego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w powiecie karkonoskim przygotował niespodziankę.
Postanowiliśmy przywitać pierwszego mieszkańca powiatu w sposób wyjątkowy, w sposób szczególny, stąd pomysł właśnie na wyprawkę.
Jest ona naprawdę pokaźna, zawiera artykuły do przewijania, pielęgnacji, karmienia i oczywiście zabawy.
W wyprawce przygotowaliśmy no, takie rzeczy, które są niezbędne w pierwszych dniach i są pomocne dla rodziców, więc jest i kocyk, i mata sensoryczna, przewijak, termometr bezdotykowy, wanienka, no i oczywiście pampersy. Także myślę, że to wszystko z pewnością przyda się. No i pierwszy obywatel powiatu karkonoskiego poczuje się w sposób wyjątkowo wyróżniony.
Rodzice pociech, które urodzą się w sylwestrową noc, proszone są o kontakt z Wydziałem Promocji Kultury i Sportu. Na ekranie widoczny jest e-mail oraz telefon kontaktowy. Dzisiaj w Mysłakowicach radni jednogłośnie przyjęli projekt budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wydatki ustalone zostały na poziomie pięćdziesięciu czterech milionów złotych. Pomimo trudności spowodowanych przez pandemię COVID dziewiętnaście w budżecie uwzględniono zadania inwestycyjne na kwotę ponad pięciu milionów złotych. Zabezpieczono również środki na finansowanie najważniejszych obszarów działalności gminy, takich jak zadania z zakresu pomocy społecznej i rodziny osiemnaście milionów złotych, oświaty i wychowania siedemnaście milionów złotych, czy gospodarki odpadami prawie trzy i pół miliona złotych. Do dziesięciu lat więzienia grozić może mężczyźnie zatrzymanemu przez jeleniogórskich policjantów za serię kradzieży z włamaniem do altanek. Jego łupem padło mienie o wartości kilkunastu tysięcy złotych. Były to różnego rodzaju narzędzia i sprzęty, w tym między innymi rower. trzydziestodwulatek zatrzymany został w policyjnym areszcie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym serwisie.